No i tyle. Uff, się zmachałem, bo mi jeden zaczep się zakleszczył. Musiałem młotka użyć. Tutaj gość już stawia na takie naczepy portowe, to się nazywa. Bez świateł, bez hamulców, bez niczego. Tylko gościu po prostu podjeżdża i pobiera, wyjeżdża. Czy na statek wprowadza, po prostu oni tam zabezpieczają na statku i... No i wyjazd. Tu jedzie kolejny misiu. No, żebym się zmęczył, no nic. Teraz lecimy na P&O, czyli tak. Wyjazd z Coberfleta. Mamy podbiórkę na P&O, też w Zeebrugge, no, jakieś 5 km, tylko przez te mosty właśnie trzeba się przebić. Tu zawsze jest zarąbane od aut po prostu. A dzisiaj czekają po prostu na robotę. Saszka pusta, czyli taka naczepa pod kontenery. No i tutaj to Sashi nazywają, czyli Saszka. Nie wiem czemu, no ale naczepa jak naczepa, można powiedzieć trailer, to zrozumią. Ale generalnie to mówią Saszki na to. Nieważne. Jedziemy tam na P&O. Na P&O pobierzemy pełny kontener. Mamy zrzutkę we Francji w Amiens i to jutro w niedzielę o 6 rano. Piszę temu mojemu pryncypałowi Tomowi, że no jak ja mam to zrobić, skoro muszę pauzę zrobić, bo dzisiaj jest sobota, jutro niedziela, a w poniedziałek zacząłem, więc 7 dni roboty, jak to? Mówię, jedź do Amiens, stań sobie pod firmą, jutro wjedziesz tylko na magnesie i wyjedziesz i tyle. No dobra, mówię. Jak płaci, to niech płaci, ja sobie te wszystkie godziny liczę. Później, żeby po prostu nie było, że hello, gdzie jest kasa? Zobaczymy. Dobra, jedną karteczkę oddajemy. Tu są takie wjazdy. Kurwa.
W Scanii jest ten minus, że <laughs> skrzynia biegów dziwnie chodzi, no nieważne. Co jeszcze? Tu jest rądko, które zawsze stoi, jak są mosty podniesione. Będziemy jechać, bo są opuszczone, nie będziemy jechać dookoła. O, tu te przejazdy dla tych pasażerów to są masakry AA. Tu są te mosty często, bardzo często podnoszone do góry, jak statek przepływa, bo tam jest część portowa dalsza. Tam ładują inne po prostu firmy. Tam jeszcze ich nie obsługujemy jakoś, bo oni kontenerami, cysternami się nie zajmują. Więc tylko obsługujemy te tam 2-3 są porty w Zeebrugge chyba, które obsługują kontenery. Światła akurat są czerwone, to nie jest podnoszenie mostu. Tam jak się świecą te na żółto, to wtedy jest podnoszony most. Mosty idą do pionu. No ale dzisiaj będzie spokojnie, myślę. Dobra, lecimy. Ślisko jest. A mamy dzisiaj do roboty tak. Pobrać ten kontener pełny na P&O. A jak już pobiorę kontener, lecimy do serwisu Scanii, bo jedna Scania ta z noskiem, co jeździłem pierwszy tydzień, jak tu przyszedłem, się położyła. Gościowi ktoś zajechał drogę, lekko przyhamował i szarpnął w lewo kierownicą. W lewo albo w prawo, to nie jestem pewien. Wiem, że szarpnął kierownicą nie mocno, ale za mocno z kontenerem pełnym. Przeważyło go i się położył. Niby żyje, nic mu tam się nie stało, trochę tam pobijany, jak to wiadomo w kabinie bywa przy wypadkach, no ale auto skasowane, a jedziemy do Scanii, ponieważ nie mam łyse opony na bliźniakach. I to tak łyse, łyse sliki. Mniej niż milimetr bieżnika został, więc jak taka pogoda jak dzisiaj jest, że troszeczkę popada, no to mam po prostu Tokyo Drift. No ale szczegóły, szczegóły. Rzucamy palenie. Dzisiaj już tydzień prawie minął. W sumie wypaliłem dwie paczki przez ten tydzień. Przyznaję się bez bicia. Ale no dwie w porównaniu z 7, które przeważnie wypalałem, to jest i tak nieźle. Mam trochę tych Nicorette do ssania, to coś jednak pomaga zawsze i jakoś tam mniejszy ten głód się czuje. Ostatniego wczoraj wypaliłem, już nie mam polskich papierosów, a raczej nie będę kupował tu na zachodzie.
Tak więc. Tu jest drugi most, tam gdzie ten tramwaj przejeżdżał. On też jest czasami podniesiony. Wtedy, jak nie każdy wie, można jechać tu w lewo, w lewo, w lewo i tam widać kolejny taki mostek, nie wiem, 200 metrów, 150 stąd. No i ten mostek jest wtedy opuszczony, się objeżdża po tamtej stronie i wyjeżdża się z powrotem tam. Widzicie, jak ładnie obroty chodzą? <laughs> Niestety 480 koni przy jakichś tam 17 tonach, nie 17 kontenera nie ma, więc 13 tonach to jest jednak troszeczkę za duża moc. Chociaż jak te kontenery ładujemy, to tak, kontener waży 3-4 tony, zależy od jaki to kontener jest. Czyli zestaw waży 17, a ten kontener, co zdawaliśmy, ważył 28, załadowany towar był tylko. Plus 4 tony kontenera, to jest 32, plus 17. Wynik prosty chyba jest. Tak więc po 50 ton się ciąga. No, lekko nie ma. <laughs> Dobra, zjeżdżamy tutaj na P&O. Car Ferries to są promy też do Anglii, stąd pływają z Zeebrugge. Mniej uczęszczane przez ciężarówki, bardziej przez... Uczęszczane przez ciężarówki, ale mniej. Więcej jeździ osobówek stąd. Tam mamy już kolejne, to jest Coberflat chyba druga część, ale tutaj tylko kontenery takie blaszaki przyjmują. Nie, to jest PSA. O, PSA to jest. No i się nam rozpadało. Trzeba naprawdę delikatnie jeździć, bo jak sucho jest, to tutaj tak grzeje, bo to wszyscy tutaj zasuwają tak. No przerób mają naprawdę niezły tych tutaj ciężarówek przez tydzień. Ale no mówię. Dzisiaj nam się nie spieszy. Płacą nam za godzinę, że sobota to 150% stawki godzinowej. Więc możemy sobie jeździć. A poza tym jest ślisko. No, jakby mi się bardzo spieszyło, to bym grzał. Miałem na 10 zrzutkę na Coberflecie, a jest za 20 dziesiąta, więc spokojnie sobie jeszcze zdążę pobrać. Przed czasem na 12 mam ten serwis, więc tutaj mam jakieś 50-60 km do serwisu. Damy radę. A tu po lewej morze. Tutaj byłem kiedyś, na jeden filmik jest właśnie stąd.
Z Zeebrugge. Idziemy na P&O. Jakbyśmy nie wjeżdżali na wiadukt chwilę temu, na dole byśmy polecieli, to tam jest druga część Coberfleta, trzecia w sumie. A to jechał ten od nas z firmy dziadek, ojciec tego Toma. Mercedesa testują teraz, bo potrzebują mieć lżejsze auto, bo tutaj z Saszką i z tym kontenerem to za ciężkie jest, ma 15 ton mieć maksymalnie. I szukają jakichś tańszych i lżejszych rozwiązań. Na razie mnie to jakoś nie smuci, bo nie wymienią wszystkich ciągników, więc moja Scania tą, którą jeżdżę teraz, raczej zostanie. No ale... Dobra, zjechałem miśki sobie z tego. Będzie teraz zawierucha, Angole wjeżdżają na europejską drogę, to się zastanawiają, którą stroną mam jechać. <laughs> Śmieszek, te sprawy. A tutaj jest tak, jak się jedzie z kontenerem, to się stoi tam jak tamte matoły w oddali po prawej. Jak się nie wie o tym, że jeżeli się jedzie pusty, a tutaj widzę HS nawet jedzie, ale nie wie o tym i stoi matoł, się wjeżdża z tej strony. Jak z Saszką samą się wjeżdża, bo oni tutaj nic nie sprawdzają, szukasz se kontenera, ładujecie. No, otwiera się brameczka, nie trzeba tam sobie czekać. Jak z kontenerem trzeba tam czekać, bo oni muszą sprawdzić, gdzie ten kontener ma być, w którym miejscu, jakie miejsce zrzutki. Tutaj ciężarówki na pociąg. A my jedziemy w lewo. Tutaj nowiutkie auta jeszcze nie zarejestrowane. To jest ta angielska wersja Opla chyba. Coś takiego. Nie wiem, co to jest za model. Jakiś Seat, wygląda jak Seat. Jak Volkswagen, nie wiem, ciort to wie. Jak Volkswagen chyba. Nieważne. No i tam jak ma się, nie ma się ten kontenera, to tu można wjechać. Jak ma się kontener, to muszą sprawdzić. Nowy się pobiera, ładuje ci tam gościu kalmarem, a na bramce tylko idzie się z paszportem, zostawia paszport. Czy zostawia, pokazuje paszport, on spisuje numer kontenera, paszport i bajo. Dobra, musimy sobie znaleźć teraz, co my tu mamy. Job from Sunday, pick up from P&O. Kodu 643 1126. 643 szukamy w takim razie. Dobra, przestało padać, to te wycieraczki można wyłączyć.
Jeszcze połóweczkę mu zrzucimy. No i szukamy 643 jak najszybciej. Trzeba uważać, bo oni tutaj tymi kalmarami jeżdżą, żeby cię gdzieś któryś nie zahaczył. 643, tak? 922 to nie. Szukamy po prostu najpierw HS-a, czyli zielono-białe, a później numery. No bo wszystkie HS-owskie mają fotu, więc tylko kwestia później numeru. Jest taka jakby początek. Inne firmy po prostu z innymi kontenerami mają inaczej zaczęty numer. To jest 922 721 022 04 643 ma być. 643, tak. 643 643 643 643. Kalmarowi raczej miejsce zrobimy, on nie będzie skręcał. Nie wiem, czy on nie będzie w innym miejscu, bo jak on jest załadowany, to on może stać gdzieś indziej po prostu. A będziemy szukać. 7, 4, 2 6, 4, 3 0, 2, 8, 4 to nie. 6, 4, 3. Jest jeszcze drugie miejsce, gdzie ładują te kontenery, ale 1, 2, 2 2 6, 4, 3 jest chyba 112. Tutaj będziemy widzieć, tutaj jest ten fotu numer, fotu 6, 4, 3 112 6, zgadza się. Dobra, teraz tylko trzeba właściwą stronę jego znaleźć. W sensie, gdzie ma przód, a gdzie ma tył. Dobrze, tu ma tył, tu ma przód. Stawiamy auto z tyłem. Tyłem do kontenera. I czekamy sobie spokojnie na kalmara. Tylko trochę się bardziej przykleimy, żeby on mógł sobie spokojnie wjechać.
Dobra. Wszystko się niby zgadza i tak dalej. Mamy sygnał, że stoimy. Idziemy zobaczyć. Idziemy zobaczyć, czy na przykład nie jest uszkodzony. Tu ma małą ryskę, ale to nie jest jakoś taka tragiczna. Jest zaplombowane. No nie, jest w miarę w porządku, w stanie. Teraz sprawdzimy papiery. Papiery są. Nic więcej nie ma, bo tam próby czasami wkładają próbę, w sensie próbkę towaru dla klienta, żeby se sprawdził. Trans. No i dobra. Tu on ma jeszcze takie zaczepy. Kontenery jak jeżdżą sobie gdzieś tam na statkach i tak dalej, no żeby się nie poprzewracały, nie poprzesuwały, bo to wiadomo, fala przyjdzie czy coś. One są łączone jeszcze takimi właśnie zaczepami prostymi. Fajna sprawa i tak dalej, no ale trzeba to później zdejmować, jak im się nie chce, a przeważnie im się nie chce wysiadać z tych kalmarów, więc nie dość, że podjeżdżasz, to jeszcze musisz sobie przygotować kontener do tego, żeby ci załadował. No ale takie życie. No i widzicie, zostawiamy, trochę tutaj za daleko stanąłem, mimo wszystko cofniemy kawałek. Zostawiamy ostatni kontener. Powinniśmy być gdzieś tak w połowie tego pod koniec, żeby on wiedział, że od tyłu podjeżdża, nie? Podjeżdża od tyłu, pokazuje mu tylko palcem z kabiny dół czy góra. Jak dół, to on wtedy odstawia ten na górze. Podnosi go, wycofuje, ja wtedy podjeżdżam pod niego i ładuję. Trzeba pamiętać o tym, że właśnie tutaj widzicie ten zawór, co tam spływa, żeby on był zawsze z tyłu. Bo on tutaj w tym miejscu nie ma zaworu, ma tylko z drugiej strony, tak jak ten. Jak ta huktra tutaj po lewej. Ma zawór z jednej strony, nie z dwóch. No i on musi być z tyłu, bo tam po prostu najłatwiej jest dojść wężami i tylko z tej strony będą cię jakby rozładowywać. A po drugie co? Jeżeli źle ustawisz kontener, jeżeli źle podjedziesz, on nie patrzy, jak on nie popatrzy, no to cię załaduje w takiej pozycji, jak podjechałeś. Będziesz miał odwrócony, kosztuje 50 euro, żeby mu zapłacić do ręki, żeby ci przestawił z powrotem we właściwą stronę.
I tak to wygląda. Dobra, idziemy do auta, cofniemy kawałek, damy jeszcze raz sygnał, żeby tu przyjechał buc. I ten. O kurde. Bucik mi spadł. Bucik mi spadł, a mianowicie ten bucik, ponieważ zdejmuję buty te, które chodzę na zewnątrz, żeby nie wnosić po prostu tego tałatajstwa całego do auta. Szkoda później to wdychać. A tym właśnie bardziej jak my tu jeździmy na chemii, spożywce, po myjkach, to różnie tam bywa. Zostawić Coberflat, kontener, któryśmy zostawili, 743 051 0. Numer pracy, dobra, w dupie z numerem pracy. No nie no, wpiszemy, żeby nie burzył się nam. 58 58 99 9 5 9. Tu rozłączyliśmy. Rozłączyć. Podłączyć, podpiąć. P&O. Załadunek. Zleceniodawca Food Trans Container 643 112 6. Załadowany. Uszkodzony nie. Numer pracy tak. 5 8 9 7 8 1. No i już. No, zrobimy sobie pauzę. 15 pewnie wyjdzie. No i tyle mobilki. 20 minut już zleciało. Czekamy na gościa. Oni tutaj się pojawią w końcu. Jak się siedzi w aucie, po prostu kwestia poczekania i przyjedzie, załaduje. No a później lecimy do tego serwisu na 12. Pozdrawiam w takim razie. Cichy Wilk over out.